Weszła na uroczystość jak cień, cicho, samotnie, w sukience o dwa rozmiary za dużej i butach, które widziały już zbyt wiele zim. Nikt jej nie przywitał, nikt nie zapytał, kim jest. Uczniowie szeptali, rodzice patrzyli, niektórzy się śmiali. Myśleli, że się zgubiła albo że to pomyłka, a ona usiadła w ostatnim rzędzie z zaciśniętym gardłem, słuchając, jak kolejne nazwiska są wyczytywane ze sceny, aż prezydent osobiście otworzył ostatnią kopertę i przeczytał imię, którego nikt się nie spodziewał. Jej imię. Kiedy prezydent otworzył ostatnią kopertę, sala zamilkła. Nikt nie spodziewał się tego imienia. Jeśli ta historia cię poruszyła, zostań z nami. To, co wydarzy się dalej, zostanie z tobą na długo. Słońce powoli chyliło się ku zachodowi, gdy dotarła do wysokiej metalowej bramy. Za nią widać było szkolną aulę, rozświetloną światłami, wypełnioną muzyką i głosami dumnych rodzin odbijającymi się echem od korytarzy. Zatrzymała się, ściskając zaproszenie obiema dłońmi, jakby ktoś miał zaraz podejść i powiedzieć, że to pomyłka. Jej nazwiska nie było na żadnej oficjalnej liście. Nie została sfotografowana podczas prób. Nikt nie poznawał jej twarzy, gdy weszła. Niektórzy uczniowie sądzili, że to córka sprzątaczki, inni szeptali, że pewnie przyszła przez pomyłkę. Sukienka, pożyczona od sąsiadki, była luźna z jednej strony, buty nie do pary, a włosy spięte starym wstążką, która co chwilę się zsuwała. A jednak weszła, cicho, niezauważona i usiadła w ostatnim rzędzie za wysokimi kwiatami i banerami zdobiącymi salę. Za każdym razem, gdy ktoś nowy wchodził, miała nadzieję, że to ktoś, kto ją zna, ale nikt nie przyszedł. Żadna rodzina, żadni przyjaciele, tylko dźwięk jej oddechu pośród uroczystości, która zdawała się nie być dla niej. Nie płakała, ale w środku coś się w niej łamało. Ten rodzaj bólu, który nie wydaje dźwięku, ale zostaje na zawsze. Mimo to pozostała tam, twarda, bo gdzieś głęboko czuła, że coś się wydarzy. Czuła to w powietrzu, ukradkowe spojrzenia, szeptane żarty, drobne szturchnięcia między uczniami. To nie chodziło tylko o sukienkę. Chodziło o sposób, w jaki się poruszała. Ostrożnie, jakby bała się zająć za dużo miejsca. Nie miała makijażu, jej paznokcie były obgryzione, niepomalowane. A buty?
Mówiły więcej niż jej milczenie. Stare, popękane, za duże na jej stopy. Włożyła do środka gazety, żeby w ogóle móc w nich iść. Ktoś z drugiego rzędu uśmiechnął się złośliwie i trącił koleżankę. Ona w ogóle powinna tu być? Druga dziewczyna roześmiała się. Wygląda, jakby przyszła posprzątać po wszystkim. Słowa nie były głośne, ale ostre. Ostrzejsze niż policzek. Słyszała je. Oczywiście, że słyszała, ale twarz miała nieruchomą. Nie mogła sobie pozwolić na reakcję. Nie tam, nie wtedy. Mocniej ścisnęła zaproszenie, jakby było jej tarczą. Jedynym dowodem, że naprawdę tu należała. Wiedziała, co ten moment dla niej znaczy. Nie dla nich, dla niej, bo ona nie miała być w takim miejscu. Szła kilka kilometrów tylko po to, żeby usiąść właśnie na tym krześle, w tej chwili. I mimo wszystkiego, tych śmiechów, spojrzeń, upokorzenia, wyprostowała plecy, bo było coś, czego oni nie wiedzieli. Aula przypominała teatr. Czerwone, welurowe fotele, złote lampy zwisające z sufitu, ogromna scena, na której wkrótce mieli stanąć zwycięzcy. Ale zupełnie z tyłu, tam gdzie światło ledwo dochodziło, stał rząd krzeseł rezerwowych. To tam usiadła. Nikt się nie obejrzał. Patrzyła, jak jej rówieśnicy przechodzą obok z wysoko uniesionymi głowami, śmiejąc się, poprawiając sukienki, prostując krawaty. Oni błyszczeli, ona była jak cień. Od czasu do czasu naciągała sukienkę, próbując zakryć rozerwanie przy brzegu. Nikt nie zaproponował pomocy, nikt się do niej nie uśmiechnął, ale ona nie oczekiwała życzliwości. Nauczyła się żyć bez niej. Z jej miejsca ledwo było widać scenę. Widok zasłaniały banery i wysokie bukiety postawione dla ozdoby. Ale nie ruszała się. Patrzyła na rozmazane sylwetki i słuchała każdego imienia, które wyczytywano. Powtarzała je szeptem pod nosem, nie z zazdrości, ale jakby to była cicha modlitwa. Niech ten moment wystarczy, niech dziś nie zniknę, bo to krzesło, ten odległy róg, to było wszystko, co miała. A jednak siedziała tam z godnością, jakby cień był jej zbroją. Nie krzyczeli, nie musieli. Szepty, gdy są wystarczająco okrutne, niosą się dalej niż wrzask. Za jej plecami dwie dziewczyny chichotały, zasłaniając usta dłońmi. To ta z artykułu? Dziewczyna z biednej dzielnicy? Zapytała jedna. Druga odpowiedziała, wygląda jak żart, którego nikt nie dokończył.
Chłopak pochylił się do przodu i dodał, pewnie przyszła ukraść resztki z bufetu. Nie mieli zamiaru, by to do niej dotarło, ale dotarło. I każde słowo było jak kolec wbity pod skórę. Nie drgnęła, nie odwróciła się, ale jej ramiona zesztywniały. Oddech skrócił się. Palce zacisnęły się na zaproszeniu tak mocno, jakby to była jedyna rzecz, która trzymała ją jeszcze przy sobie. To nie był pierwszy raz, kiedy słyszała takie rzeczy. Szkoła zawsze była polem bitwy. Ktoś kiedyś wrzucił jej plecak do śmietnika, ktoś inny porwał jej pracę domową. Jej imię było wyśmiewane w czatach, ale dziś, dziś bolało inaczej, bo to miał być jej moment, szansa, by usiąść w tej samej sali, być częścią czegoś większego. Tymczasem czuła się jeszcze mniejsza, jeszcze bardziej sama. A mimo to niosła w sobie coś, czego oni nie mieli. Milczenie. Milczenie pełne prawdy, pełne blizn, których nikt nie widział. I dziwny spokój, ten, który często pojawia się tuż przed burzą. Zobaczyła ją z daleka, nauczycielkę języka polskiego, panią Celinę, idącą korytarzem z notatnikiem przyciśniętym do piersi. Była znana z dobroci, jako jedyna kiedyś dała jej książkę na własność. Dziewczyna miała nadzieję, że podejdzie, że się uśmiechnie, że choć jeden dorosły ją rozpozna. Pani Celina dostrzegła ją. Ich spojrzenia się spotkały. Przez chwilę wszystko zamarło, ale wtedy nauczycielka odwróciła wzrok, udając, że sprawdza listę na notatniku i ruszyła w stronę ozdobionych krzeseł na przodzie. Żołądek dziewczyny ścisnął się. Może jej nie poznała, a może właśnie poznała i poczuła wstyd. W końcu, jakby to wyglądało. Nauczycielka rozmawiająca z biedną dziewczyną w pożyczonej sukience, bez rodziny, bez kwiatów, bez szans na nagrodę. Może milczenie było po prostu łatwiejsze, bezpieczniejsze. W tamtym momencie dziewczyna zrozumiała coś okrutnego o świecie. Czasem nawet ci, którzy kiedyś wydawali się dobrzy, wybierają wygodę zamiast odwagi. A podczas takich uroczystości, gdzie wszyscy chcą wyglądać idealnie, niektórzy znikają. Nie dlatego, że są niewidzialni, ale dlatego, że inni nie chcą ich widzieć. Spojrzała na zmięte zaproszenie leżące na jej kolanach. Teraz wydawało się cięższe. Jak dowód nieprzynależności, ale tego, jak daleko była od bycia naprawdę zauważoną. Ceremonia rozpoczęła się muzyką i gromkimi brawami. Jasne reflektory przesuwały się po scenie. Konferansjer, ubrany w ciemny garnitur ze złotą przypinką, podszedł do mikrofonu. Dziś wieczorem, powiedział, świętujemy doskonałość, odwagę Zwycięstwo. Sala zareagowała jeszcze głośniejszymi brawami. W górę poszły telefony. Migawki aparatów rozbłysły jak fajerwerki. Pierwsze imię rozbrzmiało w całej sali i elegancko ubrany chłopak ruszył dumnie na scenę. Jego rodzice wstali, koledzy krzyczeli z radości. Błysk za błyskiem utrwalał moment na zawsze. Dziewczyna z ostatniego rzędu patrzyła. Serce biło szybciej, nie z zazdrości, ale z czegoś głębszego, z żalu, z żałoby po wersji siebie, która nigdy nie dostała takich oklasków. Potem padło drugie imię, trzecie. Dziewczyna w błyszczących szpilkach. Chłopak, którego nazwisko widniało na tablicy darczyńców. Jeden po drugim, wyróżnieni, nagrodzeni. Ich historie, zdjęcia, stypendia, wszystko zaplanowane, wszystko wyćwiczone. Znowu ścisnęła zaproszenie, tym razem mocniej. Brawa rosły z każdym kolejnym nazwiskiem. Jej imię milczało, pogrzebane gdzieś w ciszy pomiędzy wyczytywaniami, a mimo to liczyła dalej. Powtarzała każde imię szeptem, nie po to, by oceniać, nie z zazdrości, ale by pamiętać, bo czasem dla kogoś takiego jak ona pamięć to wszystko, co ma. Brawa po każdym imieniu były jak grzmot. Rodzice wstawali, klaszcząc ponad głowami, nagrywając każdą sekundę na telefonach. Niektórzy rzucali róże na scenę, inni płakali ze szczęścia. Gdy jedna z dziewcząt otrzymała stypendium, ojciec podbiegł na scenę i objął ją mocno. Prowadzący się zaśmiał. Tłum wiwatował. Aparaty błyskały jak na rozdaniu Oscarów, a z tyłu cisza, jej cisza. Patrzyła na to wszystko nieruchomo, twarz bez wyrazu, oczy cicho płonące, wokół niej puste krzesła. Żadna matka nie klaskała, żaden ojciec nie wstał. Nikt nie zawołał jej imienia, nie pomachał z daleka. Spojrzała w dół, poprawiając sukienkę. Nie po to, by wyglądać lepiej, ale by ukryć drżenie dłoni. W tej chwili nie była już tylko biedną dziewczyną. Była niewidzialna. Ktoś kichnął dwa rzędy przed nią. Uczeń za jej plecami szepnął żart. Śmiech przeszedł przez salę jak fale po kamieniach wrzuconych do wody, ale do niej nie dotarło nic. Już nawet nie próbowała przynależeć. Po prostu trwała. Ale nawet trwanie ma swoje granice. I gdzieś głęboko w jej piersi, tam gdzie słowa nie sięgają, coś się budziło. Nie gniew, nie smutek. Coś starszego, cięższego, coś, co całe życie czekało, by zostać zauważone. To nie chodziło o sukienki, nagrody ani zdjęcia z perfekcyjnymi uśmiechami. Nie chodziło nawet o to, że jej nie wyczytano.
Chodziło o to, że nikt jej nie widział. Siedziała wyprostowana, plecy przyciśnięte do zimnego plastikowego krzesła, kręgosłup zesztywniały od wysiłku, ale nikt na nią nie spojrzał. Ludzie przechodzili obok, muskając jej ramię, nie zauważając. Jej obecność nie zostawiała śladu w ich świecie, jakby była częścią krzesła, ściany albo podłogi. I to bolało bardziej niż bieda, bardziej niż głód, bardziej niż żarty szeptane w korytarzach. Żyła tak, że nauczyła się kurczyć, nie prosić, nie oczekiwać, nie mieć nadziei, ale dziś, dziś miała nadzieję, choć odrobinę, że może w sali pełnej świateł, przemówień i ważnych nazwisk ktoś ją zauważy, nie tylko oczami, ale naprawdę. Zamiast tego była pustką wśród kolorów. A jednak w tej pustce niosła coś, czego nikt inny nie miał. Nie bogactwo, nie oklaski, ale coś głębszego, siłę tych, których nikt nie widzi, cichą dumę tych, którzy wstają bez świadków. Duszę kogoś, kto zna swoją wartość, nawet gdy świat odmawia jej imienia. Tego jeszcze nie wiedziała, że jej imię wkrótce przerwie ciszę, światła ponownie przygasły. Konferansjer odchrząknął i poprawił mikrofon. A teraz, powiedział, przechodzimy do ostatniego i najwyższego wyróżnienia tego wieczoru. Po sali przeszedł szmer, jak napięcie elektryczne. Telefony poszły w górę. Wszyscy usiedli bardziej wyprostowani. Matki szeptały z podekscytowaniem. Ojcowie wyciągali kamery. Uczniowie z pierwszych rzędów wstrzymali oddech. Jedni z nadziei, inni w ramach starannie przećwiczonej postawy. A na samym końcu ona się nie poruszyła. Nie spodziewała się niczego. Pogodziła się już z byciem niewidzialną. Przestała liczyć imiona, przestała słuchać, przestała mieć nadzieję. Jej palce poluzowały uścisk na zaproszeniu. Zsunęło się lekko na kolana, pogięte na rogach jak zapomniany list. I wtedy usłyszała kroki, ciężkie, pewne, wyważone. Na scenę wszedł mężczyzna w ciemnym garniturze. Nie prowadzący, nie nauczyciel. To był prezydent Rady Szkoły, człowiek znany z tego, że rzadko przemawia na takich wydarzeniach. W rękach trzymał kopertę ze złotym brzegiem, grubszą niż wszystkie inne. Sala zamilkła. Cisza do niej nie dotarła, bo nadal wierzyła, że ten moment jest dla kogoś innego. Prezydent się nie spieszył. Otworzył kopertę powoli, z namysłem, jakby miał właśnie ujawnić sekret. Cała sala wstrzymała oddech. Tysiące oczu wpatrywały się w złoty papier w jego dłoniach. Spojrzał w górę i uśmiechnął się łagodnie. Jest ktoś, powiedział, kogo historia nigdy nie została opowiedziana na tej scenie. Kto nie prosił o uznanie, ale na nie zasłużył w ciszy. Publiczność poruszyła się.
Ciekawość, zdziwienie. Ta nagroda, kontynuował, jest za wytrwałość bez braw, za siłę bez świadków i za wielkość narodzoną w cieniu. A potem wypowiedział jej imię. Wyraźnie, pewnie, na tyle głośno, by dotarło do ostatniego rzędu. Przez chwilę nikt nie zareagował. Imię było obce, niećwiczone. Uczniowie z przodu odwrócili głowy. Ktoś szepnął, kto to? Inni sprawdzali program, szukając nazwiska, którego tam nie było. Ale w ostatnim rzędzie serce dziewczyny stanęło, zamrugała, zastygła, pewna, że to tylko jej wyobraźnia. Aż powtórzył, prosimy na scenę jej pełne imię. I cisza rozpadła się jak szkło. Imię może być ciche, dopóki nie zostanie wypowiedziane przez kogoś, kto ma głos. Gdy prezydent powtórzył jej imię, przez salę przeszedł ruch, jak zmarszczka na tafli nieruchomej wody. Głowy zaczęły się obracać. Najpierw pierwszy rząd, potem drugi, aż po sam koniec. Jeden po drugim ludzie odwracali się przez ramię, szukając. Na ich twarzach nie było rozpoznania, to tylko zdziwienie. Ona siedziała nieruchomo, dłonie zaciśnięte na kolanach, oddech płytki. Przez ułamek sekundy pragnęła, by ziemia się pod nią otworzyła. Nie ze wstydu, ale dlatego, że jej ciało nie znało takiej uwagi. Nigdy się tego nie nauczyło i wtedy to poczuła. Ciężar setek spojrzeń. Jedne zdziwione, inne ciekawe, kilka nawet osądzające, ale wszystkie skierowane na nią. Dziewczyna, która wcześniej się śmiała, teraz patrzyła z rozchylonymi ustami. Chłopak, który wyśmiewał jej buty, spuścił wzrok bez słowa. Chwila się wydłużyła, nikt się nie odezwał, nikt jeszcze nie klaskał, a w tej zawieszonej ciszy coś w niej się poruszyło. Dziewczyna, która weszła, chcąc tylko nie przeszkadzać, miała teraz całą salę czekającą na jej kolejny ruch. Dotarła na scenę z sercem drżącym, oczami szeroko otwartymi, ale suchymi. Prezydent zrobił krok w bok i gestem zaprosił ją do podium. Lecz zamiast wręczyć jej medal, zwrócił się do publiczności i zaczął mówić. Zanim wręczę ten medal, powiedział, musicie usłyszeć, kim ona jest. Cisza znów zgęstniała. Ta młoda kobieta, kontynuował, codziennie chodziła 5 kilometrów do szkoły. Uczyła się bez prądu, bez internetu, często bez jedzenia. Opiekowała się chorą babcią, a mimo to była w czołówce najlepszych uczniów w okręgu. Ale nigdy nikomu się tym nie chwaliła. Sala poruszyła się niespokojnie. Nikt jej nie fotografował. Nikt nie zaprosił jej na próby. Nikt nie zarezerwował jej dziś miejsca. A jednak przyszła, cicho, sama, z godnością.
Odwrócił się w jej stronę. To przez ciebie ta uroczystość ma sens. Jesteś przykładem wytrwałości, a nie przywileju. Prawdy, a nie przedstawienia. I dziś cisza, która cię otaczała, kończy się. Dziś wszyscy muszą cię zobaczyć. Wziął medal do rąk i zawiesił jej go na szyi. Ona się nie uśmiechnęła, nic nie powiedziała, ale po raz pierwszy w życiu świat ją usłyszał oczami. Na początku była tylko cisza, a potem, gdzieś w środkowym rzędzie, wstała kobieta. Zaczęła klaskać, powoli, z namysłem. Za nią kolejni. Nauczyciel, uczeń, jeszcze jeden. A potem dźwięk urósł. Jedne oklaski zamieniły się w wiele. Najpierw cicho, potem mocniej, głębiej, jak deszcz, który zaczyna szeptem na dachu, a kończy się burzą. To nie były zwykłe brawa, to było coś innego. Nie dla popularności, nie wyuczone. To było przeproszenie, to był podziw, to był żal, że nie widzieli wcześniej. Niektórzy rodzice ocierali łzy, niektórzy nauczyciele spuszczali wzrok ze wstydem, nawet uczniowie, którzy wcześniej ją wyśmiewali, teraz klaskali. Nie dlatego, że ktoś im kazał, ale dlatego, że coś w nich pękło. Coś, co potrzebowało się naprawić. Ona stała nieruchomo, medal ciężki na jej piersi, dłonie drżały, nie ze strachu, ale od ciężaru bycia wreszcie zauważoną. Oklaski nie ustawały, rozbrzmiewały w całej sali, wstrząsały ścianami. Odbijały się echem w każdym kącie, gdzie wcześniej mieszkała cisza. I po raz pierwszy nie czuła, że udaje kogoś, kim nie jest. Czuła, że należy. Na długo po tym, jak brawa ucichły, echo jej obecności wciąż brzmiało. Ludzie mówili o niej nie z litością, lecz z szacunkiem. Nauczyciele, którzy nigdy jej nie zauważyli, zaczęli pytać o jej przeszłość. Uczniowie, którzy nigdy nie wypowiedzieli jej imienia, teraz szeptali je z podziwem. Jej historia rozeszła się nie przez medal, lecz przez to, co zburzyła. Iluzję, że wartość można mierzyć wyglądem, majątkiem lub znajomościami. Zeszła ze sceny w ciszy, idąc tą samą alejką. Ale tym razem cisza nie była odrzuceniem, była szacunkiem. Ludzie się odsunęli. Głowy lekko się pochyliły. To nie było głośne. Nie musiało być. Nie stała się bogata tej nocy. Żadne pieniądze nie spadły z nieba. Żaden sponsor nie zapukał do drzwi. Ale wydarzyło się coś większego. Została zauważona. I w tej chwili każdy krok w rozdartych butach, każda strona przeczytana przy świecy, każda łza zatrzymana w gardle, wszystko to zamieniło się w coś innego. Godność, pamięć, sens. Bo odwaga nie jest głośna, a czasem najodważniejsi są ci, którzy nigdy nie wierzyli, że ktoś ich zapamięta, ale zostają zapamiętani.